Jim Cernan, kosmonauta amerykański, jest jak dotąd ostatnim człowiekiem, który chodził po Księżycu, a nawet jeździł po nim łazikiem jedenastego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku, zbierając próbki gruntu księżycowego. Kiedy szczęśliwie powrócił na Ziemię, w jednym z wywiadów powiedział: Rzecz, która mnie najbardziej zastanowiła na Księżycu, to widok oglądanej stamtąd Ziemi. Widziałem ją tak odległą, tak małą, obracającą się w przestrzeni. Wydaje mi się, że w tamtym momencie zrozumiałem, że ludzkość to jedyne rzeczywiste społeczeństwo. Doszedłem wtedy do wniosku, że nie miało żadnego sensu myślenie, że góry, oceany i różne języki są w stanie rozdzielić ludzkość. Świadectwo szczególnego doświadczenia kosmonauty, ale podobnie mówią prawie wszyscy, którym dane było być w kosmosie. Właśnie podkreślają, jak malutka jest Ziemia z tej perspektywy. Na tle tych niezmierzonych przestrzeni, które mierzymy w miliardach lat świetlnych. Ziemia to jest taki pyłek, takie prawie nic. I z tej perspektywy podziały na Ziemi, to, że na tym pyłku ludzie często tak się nienawidzą, że organizują wojny, zabijają się milionami, no wydaje się szczególnie absurdalne. Jacy my jesteśmy głupi, jacy ograniczeni, skoro tak się zachowujemy. I to akurat dobrze widać z kosmosu. Żyjąc na takim pyłku, który tak łatwo może przestać istnieć, powinniśmy raczej wszystko robić, żeby żyć zgodnie, w pokoju, współpracować, żeby to życie na Ziemi mogło dalej istnieć. A tymczasem możemy je sami zakończyć. A inny kosmonauta, nasz jedyny polski kosmonauta Mirosław Hermaszewski, też mówił ciekawe rzeczy o doświadczeniach ze swoimi sowieckimi, komunistycznymi kolegami z Rosji, z którymi był w kosmosie, z którymi ćwiczył, trenował, szereg ich poznał. Mianowicie stwierdził, że no oczywiście część z jego kolegów sowieckich było niewierzącymi, ateistami, ale dopóki nie polecieli w kosmos.
Ale mówił, każdy, kto był w kosmosie, z jego kolegów przynajmniej, wracał jako wierzący. Jak był niewierzący, to wracał jako wierzący. A jak był wierzący, to wracał jeszcze jako bardziej wierzący. Czyli nieprawdą okazuje się komunistyczna propaganda, która twierdziła, że Gagarin był w kosmosie i Boga nie widział. No to najlepszy dowód, że Boga nie ma. No okazuje się coś przeciwnego, że właśnie w kosmosie szczególnie dobrze można dostrzec ślady Boga. Właśnie kiedy widzi się tą maleńką Ziemię, która właściwie nie powinna istnieć. Kosmonauci też to wiedzą, znają zapewne tak zwaną zasadę antropiczną, mówiącą, że zaistnienie takiej Ziemi jak nasza, tak sprzyjającej powstaniu życia, fizycznie jest tak nieprawdopodobne. To musiało zajść tyle okoliczności, tyle praw fizyki musiało odpowiednio zadziałać, że jest niewiarygodne, że ktoś tym nie sterował. No taki dodatkowy dowód, od, od lat szukamy życia w kosmosie, podobnej Ziemi i nie udało się znaleźć. To właśnie też dlatego niewierzący w kosmosie stają się wierzący. Bo widzą, że ten cud, Ziemia właściwie nie ma prawa istnieć, a, a istnieje. To jest ważny przykład, jak zmiana perspektywy miejsca patrzenia może nas wyprowadzić z błędu. No, a ateizm jest jednym z największych błędów, największych absurdów, które rodzi następne absurdy. Okazuje się, że wystarczy, że ateista poleci w kosmos, popatrzy na Ziemię z góry i powie, no, no Bóg musi istnieć. No zapewne nikt z nas nie poleci w kosmos. No, może, że któreś z dzieci, może to są przyszli kosmonauci, ale możemy uczestniczyć w ich doświadczeniu, oglądając chociażby zdjęcia, filmy z kosmosu. Rozumieć, co to za widok. Rozumieć, co oni mówią. Ale to jest ogólne prawo, że właśnie zmiana perspektywy, zmiana punktu widzenia może nas uratować z wielu naszych błędów. My właśnie często tyle mamy bredni w głowach, tyle bredni mówimy, właśnie tyle słyszymy. No dlaczego w mediach, w polityce słyszymy nieraz no, całe potoki bredni, niegodziwości? No bo ludzie tyle tego mają w głowie, no mówią z obfitości serca, ponieważ żyją w takich strasznych grzechach, w takim strasznym kłamstwie, błędach, no to dlatego tak strasznie mówią.
Ale właśnie to wynika z naszych ograniczeń moralnych i poznawczych, intelektualnych. Nie wiemy albo nie chcemy wiedzieć, bo nam to nie pasuje z różnych powodów. Świadomie negujemy prawdę albo nie znamy prawdy. I w tej naszej tragicznej sytuacji uwikłanie w kłamstwo i zło, nieraz właśnie zmiana miejsca, zmiana perspektywy może nam decydująco pomóc, uratować. To jest ogólne prawo. I akurat w czasie wakacji, urlopów mamy na to szczególną szansę, bo wychodzimy z tego naszego małego kółka właśnie o rozmiarach blokowiska, jednego miasta. Widzimy nowe rzeczy, często najpiękniejsze na ziemi, z natury, z kultury, z muzeów i dobrze, to pomaga odpoczynkowi. Właśnie kiedy widzimy, przeżywamy nowe, piękne rzeczy, to one wypierają z naszej świadomości to, co codzienne, to, co nieraz smutne, trudne i wtedy możemy lepiej odpoczywać. Nie myślimy o tym, co codzienne, trudne, myślimy o tym, co piękne, co przeżywamy, co widzimy i bardzo dobrze. To istotnie pomaga w odpoczynku. No ale wtedy też możemy wiele zrozumieć, wiele skorygować w sobie, w swoim myśleniu. Bo nie widzimy co prawda Ziemi z Księżyca, ale widzimy wiele cudów natury. Dzisiaj słyszymy o cudach rozmnożenia chleba, które są podstawą przekonywania o chlebie eucharystycznym, o cudzie eucharystycznym. Ale właśnie, żeby przyjąć te cuda nadprzyrodzone, które czyni Bóg, dobrze widzieć te cuda przyrodzone, na które często jesteśmy strasznie ślepi. I dlatego tak błądzimy. Można powiedzieć, że wierzyć to nie znaczy jedynie patrzeć na Boga. To znaczy także patrzeć na świat oczami Boga. Tak, to jest bardzo ważna uwaga. Wierzyć to nie tylko patrzeć na Boga, modlić się, ale patrzeć na wszystko tak, jak Bóg patrzy. Dlaczego kosmonauci tak łatwo, szybko dochodzą do wiary? No bo oni z kosmosu mają jakby trochę spojrzenie Boga. No wiadomo, nie całkiem, ale coś z tego. Oni z daleka widzą całość. Całość Ziemi. Widzą, jakie to, co dla nas wydaje się wielkie, granice, państwa, jakie to jest maleńkie. Jaka Ziemia jest maleńka, a już nasze granice, góry, wojny, jakie są maleńkie. Czyli patrzą w bardziej właściwej perspektywie, patrzą na całość. Prawda jest zawsze w całości. Nie w jakimś wycinku o wymiarach może pastwiska czy hipermarketu. Prawda jest w całości.
Właśnie w całości widzi Bóg. I o ile my potrafimy popatrzeć całościowo, o tyle patrzymy jak Bóg. Nie na tą chwilę, na ten moment, na ten grzech, na tą korzyść, którą mogę uzyskać grzesząc czy krzywdząc kogoś. Tylko na całe życie, a co będzie dalej? Jakie będą tego konsekwencje? Mądrość jest w całości. W całości widzenia też całego swojego życia. Od urodzenia po wieczność. I właśnie też tego możemy uczyć się na urlopie, na wakacjach, obserwując cuda natury. Na przykład wydaje się tak powszedni cud jak wschód i zachód słońca. Ktoś powiedział, gdyby wschód i zachód słońca zdarzały się jedynie dwa lub trzy razy do roku, pewnie płacilibyśmy złotem, żeby to móc oglądać. Byłyby bardzo drogie bilety na ten spektakl. Walczylibyśmy o pierwsze fotele w rzędzie, żeby podziwiać ten jedyny spektakl w roku. A tymczasem Bóg takie przedstawienie urządza nam codziennie. My tego zza bloków nie za bardzo widzimy, ale jak jesteśmy nad morzem, nad oceanem, wtedy to można podziwiać w całej pełni. I właściwie każdy wschód i zachód jest inny, bo jest trochę inny układ chmur, inna pora roku. No Pan Bóg jest tak rozrzutny. On codziennie urządza nam takie przedstawienie, zawsze inne i całkiem za darmo. A my jesteśmy na to ślepi. Może wolimy iść do knajpy. Właśnie to jest prawdziwy cud, cud naturalny. A wiele takich cudów można dostrzec na wakacjach. Na przykład Fiodor Dostojewski napisał: nie rozumiem, jak można przechodzić przed drzewem i nie być szczęśliwym, że je można widzieć. Rozmawiać z człowiekiem i nie być szczęśliwym, że się go kocha. Ileż to pięknych rzeczy znajdujemy na każdym kroku. Spójrzcie na dziecko, jutrzenkę Boga, spójrzcie w jego oczy, co patrzą na was i kochają. Rzeczywiście nieraz zwykłe jakoby drzewo może nas wprowadzić w podziw, szczególnie jak stoi gdzieś osobno na łące, ma dobre warunki do rozwoju, jakie jest potężne, zdrowe, ma już setki lat. Jak umrzemy, jeszcze będzie żyło setki lat. To nas uczy też pokory, właściwych proporcji. Zwykłe drzewo, jakim jest cudem natury. Ale tym bardziej ludzie, z którymi jedziemy na urlop. Jakim cudem jest własna żona, mąż, syn, córka, ojciec, matka. To są największe cuda na ziemi. I to właśnie szczególnie można odkryć na urlopie, na wspólnym odpoczynku. To największe błogosławieństwo.
Także jeżeli popełni się błąd, można uczyć dzieci. Na przykład ktoś zapytał chłopczyka, który akurat rozdeptał gąsienicę i powiedział, czemu to zrobiłeś? A bo miałem taką ochotę, tak łatwo obcasem zrobiło się z niej taką miazgę. Mówi, tak, takie to proste? A to spróbuj stworzyć tą gąsienicę. Jedną komórkę jej ciała stwórz. Tak, zniszczysz możesz bardzo łatwo, w sekundę. Ale spróbuj stworzyć taki cud biologii, jakim jest zwykła gąsienica. Tak można, trzeba uczyć dzieci od początku, jakimi cudami jesteśmy otoczeni, jakim cudem jest nasze życie. Właśnie kiedy to dostrzegamy, to możemy rozumieć cuda nadprzyrodzone. Także możemy się uczyć od przyrody bardzo wiele. Na przykład w górach, już na wielkich wysokościach nieraz spotykamy pojedyncze drzewa, które widać są takie małe, skarlałe, no bo mają tak trudne warunki. Tam jest tak często zimno, mocne wiatry, a one jakimś cudem czepiając się skał żyją, takie skarlałe, pokręcone, ale żyją. Też piękny przykład natury, co to jest wytrwałość, niepoddawanie się w przeciwnościach. To można uczyć też dzieci. Popatrz na to drzewo, jak się żyje. Poddanie, samobójstwo nie jest rozwiązaniem. Rozwiązaniem jest taka walka o życie, jak widać toczy to drzewo. Ono całym swoim to drzewo krzyczy, jak cenne jest życie, jak warto walczyć o życie. Nawet na dwóch tysiącach metrów w górach. Właśnie tak spędzając wakacje, urlopy, najlepiej właśnie z własną rodziną, z własnymi przyjaciółmi, możemy codziennie o wiele lepiej odkrywać i rozumieć cuda, które Bóg dla nas codziennie czyni, już na czysto naturalnej płaszczyźnie. I wtedy łatwiej możemy rozumieć te cuda nadprzyrodzone. Ten cud, którym jest Eucharystia, którą teraz sprawujemy. Amen.